Dzień dobry Państwu. No, bardzo żałuję, że nie możemy się spotkać osobiście na forum organizowanym przez, znaczy dla mnie zawsze tym, tą osobą, która jest sprawcą tego naprawdę wspaniałego wydarzenia, jest Artur Pruszko, że nie możemy się spotkać na zaproszenie Artura w Trójmieście. Natomiast no, chociażby tą drogą chciałbym przekazać kilka, kilkanaście zdań dla, do odbiorców naszego kolejnego forum, które się odbywa w tym roku w tych specyficznych warunkach, o tym, jak się właśnie może właśnie w, ten, w tym czasie, w czasie pandemii przekonujemy, jak istotne jest to, ażeby ta nowa technologia stosowana w, w ochronie zdrowia była rzeczywiście, jest rzeczywiście wykorzystywana. Myślę, że przekonaliśmy się o tym wszyscy pracujący w systemie, którzy mając dodatkowo w ostatnim czasie jako ofertę czy to e-skierowania, czy e-receptę, czy e-zwolnienia, w tym zakresie mogliśmy bardziej efektywnie, a jednocześnie bardziej bezpiecznie dla obu stron systemu działać. Myślę, że samo forum i to, co się na nim odbywa, i te dyskusje, i to pokłosie, jakim są, jaka jest możliwość korzystania z dorobku każdego z tych spotkań jesiennych, przyczyniło się także do tego, i to nie tylko w formie, co też istotne, pewnego rodzaju presji na decydentów w ochronie zdrowia, ale także i wkładem, i wkładem merytorycznym i tym, co się odbyło do tego, ażeby rzeczywiście te zdarzenia związane z, z możliwością implementacji systemu do, w ochronie zdrowia się wydarzyły. Jest to tak, że i niestety w ten, ta część jak gdyby nam umknie możliwość spotkania bezpośredniego i tego, ażeby w warunkach normalnej rozmowy i dyskusji się spotkać i rozmawiać. I ja myślę, że już za niecały rok będzie to także naszym, naszym udziałem. Ja bym chciał powiedzieć, że to już z punktu widzenia praktyka i tego miejsca, w którym w tej chwili zawodowo funkcjonuję, to znaczy od trzech lat prowadzę klinikę Budzik dla, dla dzieci w śpiączce w Warszawie Międzylesiu, że te Dokonania w zakresie informatyzacji systemu zdrowia także i w naszym wypadku w bardzo istotny sposób poprawiły bezpieczeństwo i to, czym możemy się chwalić i, i żeby nie zapeszyć, móc doprowadzić do tego, że w dalszym ciągu możemy funkcjonować z bardzo szczególnie chorymi dziećmi, które, których narażenie na dodatkowe zakażenie i, i jak gdyby konsekwencje byłyby bardzo złe, nam jakoś się udało funkcjonować, między innymi także bezpiecznie, między innymi także dzięki zdobyczy ze strony informatyzacji, ale także i tego, że wszyscy staramy się, i to po, znowu po, powtórzę, po obu stronach, i y, opiekunowie dzieci, i, i ich rodziny, i my zachować y, bezpieczeństwo i w związku z tym móc normalnie funkcjonować. Dziękuję bardzo.